Witam drodzy widzowie. Dzisiaj pierwszy odcinek z serii Gotuj z szeryfem. Zapraszam. Dobra, koniec żartów. Makłowiczem to ja nigdy nie będę, więc o gotowaniu nie będzie żadnych odcinków. Natomiast dzisiejszy odcinek będzie o święcie Dziękczynienia i o tradycjach z, z tym świętem związanych. Czym to święto jest a i skąd ono się wzięło? W roku tysiąc sześćset dwudziestym do brzegów Ameryki przybija statek Mayflower z grupą niewiele ponad stu osadników. Ci osadnicy mieli dość ciężką zimę, prawie połowa z nich zmarła, do tego mieli zatarg z miejscowymi Indianami, no, życie było ciężkie. Na szczęście gdzieś tam w połowie roku na ich ścieżce, na ich drodze stanął Indianin, który trochę znał angielski, ponieważ już wcześniej miał styczność z ludźmi z Europy i dzięki niemu osadnicy nawiązali kontakt z Indianami i życie trochę się poprawiło. Nie mieli już wojny, mogli uprawiać ziemię, mogli skupić się na przeżyciu, na swoich codziennych, rolniczych, nazwijmy to, czynnościach. Po udanych zbiorach w okolicach października, listopada osadnicy postanowili urządzić sobie dużą imprezę, takie nazwijmy to dożynki. Na tą imprezę zaprosili Indian i impreza trwała kilka dni. Później co roku ta impreza dalej była kontynuowana, aż w końcu przerodziła się w taką narodową tradycję, którą oficjalnie uznał prezydent Lincoln w roku bodajże tysiąc osiemset sześćdziesiątym trzecim i ustanowił święto Dziękczynienia. A i to święto odbywa się zawsze w czwarty czwartek listopada. Święto Dziękczynienia w Ameryce jest świętem bardzo rodzinnym. Wydaje mi się, że bardziej rodzinnym niż święta Bożego Narodzenia. Dlaczego? Dlatego, że na to święto do domu wracają po raz pierwszy w roku szkolnym e, dzieciaki z koledży, z uniwerków, bo to jest pierwszy taki dłuższy weekend, e, dłuższy, prawie że cały tydzień wolny, a, i mają czas, żeby polecieć do domu, ponieważ tutaj w Ameryce studiuje się na drugim końcu e, kraju, a co najmniej dwa albo trzy stany dalej od domu, a więc ten powrót do domu jest no, taką okazją do spotkania rodziny po raz pierwszy w roku szkolnym, do spotkania przyjaciół, a więc te święta Dziękczynienia są naprawdę takimi bardzo, bardzo rodzinnymi świętami. Oczywiście święta Bożego Narodzenia też są rodzinne, ale trochę mniej te święta spędza się w gronie rodziny bezpośredniej, czyli, czyli w domu żona, mąż, dzieci, a ewentualnie dziadkowie i to wszystko. A święta Dziękczynienia są takie duże, zjeżdża się cała rodzina, dużo ludzi i, i naprawdę jest spora uczta. Oczywiście jak mówimy o uczcie, to na święcie Dziękczynienia nie może zabraknąć indyka.
A jedną z naszych rodzinnych tradycji jest to, że indyka, odkąd ja mieszkam z moją żoną, e, przygotowuję ja. Żona zajmuje się innymi e, daniami, natomiast indyk jest e, zawsze pod moją opieką. Powiem wam, że nigdy jakoś specjalnie nie szukałem przepisu na indyka, po prostu sprawdziłem, ile się go piecze, w jakiej temperaturze, a resztę wymyśliłem sobie sam. I jakoś to do dziś się sprawdza. Indyk ten nasz dzisiejszy ma około dziesięć kilogramów. Oczywiście są jego tutaj wnętrzności, które idą do środka, czyli wątróbka, serce i tak dalej. Jest to, jest to pchane do środka indyka. Jest też oczywiście szyja tła indyka, która jest bardzo dobra po upieczeniu. Więc tutaj leżała. Do środka indyka wkładam tylko marchewkę, selera a, i e, cebulę i to wszystko. Dzięki tym warzywom indyk będzie miał fajny zapach. A oprócz tego te warzywa sprawią, że indyk od środka nie wyschnie. Będzie, będzie fajnie, e, powiedzmy, nasączony sokami, ponieważ indyki mają to do siebie, że po kilku godzinach pieczenia w piekarniku potrafią trochę wyschnąć, więc ja w środku, do środka pcham e, warzywa, natomiast z zewnątrz indyka, pod jego skórę, e, wkładam masło pocięte w małe kosteczki. Chodzi o to, żeby, żeby to masło podczas pieczenia ładnie się rozpuściło a, i wsiąknęło tutaj w pierś indyka. A, i dzięki temu ta pierś po upieczeniu nie będzie, nie będzie sucha. Oczywiście święto, tak jak mówiłem, Dziękczynienia jest bardzo świętem rodzinnym. My, czyli ja i moja żona, e, zbyt wiele rodziny tutaj nie mamy, ponieważ cała moja rodzina jest w Polsce, natomiast rodzina mojej żony jest e, na Filipinach. Więc my od, w sumie od zawsze, od kiedy zaczęliśmy świętować to święto, świętujemy je z naszą miejscową rodziną, nazwijmy to, czyli z naszymi przyjaciółmi, z Michałem e, i Agnieszką. E, Michała znacie e, z moich poprzednich filmów. E, parę razy już się pojawił w filmach, więc e, nie jest on nowym gościem na moim kanale. A i dzisiaj akurat jest kolej Michała i Agnieszki, aby w ich domu odbyły się święta, bo co roku sobie zmieniamy, raz u nas, raz u nich. A w tym roku idziemy do nich. My robimy kurczaka, kurczaka, my robimy indyka, a, a Michał i Agnieszka e, robią inne potrawy. Oczywiście my też mamy te tradycyjne e, ziemniaki, e, bo to jest jedna z tradycyjnych potraw, która się, która gości na stole podczas Święta Dziękczynienia. Są też ciasta typu pumpkin pie.
A są też oczywiście żurawiny, a i parę innych specjałów, ale o tym opowiem wam, jak już dojdziemy do Michała. A pozwólcie, że skończę tego indyka ładnie szybko. Indyk będzie się piekł około pięciu godzin, ponieważ taki dziesięciokilogramowy indyk tyle czasu wymaga na upieczenie. Została jeszcze najmniej fajna część całej imprezy, czyli cebula, której ja oczywiście płaczę zawsze, ale tak to bywa. Cebulę kroję na mniejsze kawałki. Kilka idzie do środka, a reszta będzie dookoła indyka. Prawie że gotowy do wjazdu do piekarnika, w którym spędzi najbliższych pięć godzin mniej więcej. Indyk gotowy do piekarnika. Doszło jeszcze do niego tutaj białe winko oraz wyciąg z kurczaka. To wszystko po to, żeby co jakiś czas go oblewać tym, nazwijmy to, wyciągiem, wywarem, sosem, po to, żeby w piekarniku nie wysechł. A zostanie jeszcze przykryty folią aluminiową, żeby się nie spalił, żeby, żeby dokładnie się upiekł. Godzinę przed wyciągnięciem z piekarnika folia zostanie zdjęta, żeby przypiekła się skórka, żeby była chrupiąca. No i tyle. Widzimy się za pięć godzin. pięć godzin później i indyk gotowy. A my się pakujemy i jedziemy na ucztę do Michała.
It's Thanksgiving. I had no idea. Like Raley's and all the grocery stores didn't have it, so I went to Kmart.
Żarcie się robi. Prawie gotowe. Jesteśmy u Michała. Michała znacie z innych filmów. Dojechał nasz indyk. I mamy chyba gotową szynkę też.
Dojechał, dojechał od stebla.
Michał, działa?
Tak. W wersji amerykańskiej, bo to w Polsce chyba nie jest ta, taka tradycja za bardzo.
My tutaj trochę mieszamy tradycje, ponieważ e, Thanksgiving to jest takie święto, gdzie ludzie, e, w każdym domu jest to inaczej obchodzone. Jest wiadomo, jest, in, jest indyk. Baby się z nas śmieją. E, jest indyk oczywiście. Niektórzy mają też szynkę. My dodatkowo mamy coś z kraju mojej żony, czyli z Filipin. Mamy właśnie lumpie, czyli takie, takie oto przysmaki.
Paszteciki w wersji filipińskiej.
Tutaj jest ta gravy, czyli taki sos do kurczaka, czy do, <laughs> do indyka. Oczywiście ziemniaki.
Z polskich potraw mamy dwie, czyli bigos i sałatkę. Na stole u Amerykanów zwykle też jest a, żurawina słodka, to, którą dodaje się do, zarówno do indyka, jak i do szynki.
Yeah, yeah.
No oczywiście polski chleb
I
i na deser pie tak zwany, czyli ciasto.
wezmę dzieci.
Że tak wygląda a, nasz stół na, na Thanksgiving w tym roku. A, tak jak mówiłem wam wcześniej, jesteśmy właśnie u Michała, bo tym razem wypadło, że impreza jest u nich, a nie u nas w domu.
Tutaj
Kolejną tradycją jest to, że zarówno szynkę, jak i a, indyka kroi pan domu, czyli Michał. <laughs> No, szynka elegancka.
ona już jest sliced, jak się ją kupuje.
Odchodzi od kości pięknie.
A więc
W sumie to szynkę lubię bardziej niż indyka, muszę wam powiedzieć. To jest moje ulubione żarcie.
ja chyba też.
Dziadek chciał zdjęcie.
Oczywiście będzie chrzanik.
Na którym ten. Jest chrzanik i...
To też moje ulubione żarcie z Filipin.
Uh.
Piękna, piękna.
Juicy.
But that's nice.
Dobra, tego indyka zaatakuj, Michael.
Juicy, juicy.
It's okay.
A, tak.
<laughs> Tak go wiesz, przez środek po, po tej kości głównej.
Oh, you had mittens.
Tak odkroisz tą, tą pierś, to nie?
Uh.
Elegancki.
Michał, chcecie ten ten? Ten sosik? Hot hot?
Uh, that's nice. Hmm?
Chcecie ten hot hot sosik?
No ładnie wyszedł, ładnie.
Nie masz talerza, gdzie? Gdzie to jest?
Na szynkę? Czy na, na...
Jeśli ten, ten film pojawi się na YouTubie, to znaczy, że się nie zatruliśmy, <laughs> że, że, że żarcie nam wyszło i że żyjemy. <laughs>
Bigos, bigos ma grzybki zbierane przez moją mamę.
O, bigos ma grzybki, więc może być różnie.
Z Polski.
Można się coś przyśnić fajnego, tak? A może się nie obudzić.
Grzybki z Polski.
Pytałam się trzy razy, czy by
<laughs> Nie, przeżyjemy, nie pierwszy raz gotujemy, więc będzie dobrze.
Z Kieleckiego.
Thanksgiving to tradycyjnie początek tak zwanego holiday season, czyli okresu świątecznego, który trwa aż do nowego roku. To jest taki cztero-pięciotygodniowy okres, w którym Amerykanie przygotowują się w zasadzie do świąt Bożego Narodzenia, robią zakupy, organizują sobie święta. A jutro, czyli w piątek, będzie zwany Black Friday. Nie wiem, czy wiecie, skąd się wzięła ta nazwa. Dajcie znać w komentarzach, czy wiedzieliście, czy nie. Ja wam to wytłumaczę. Otóż w dawnych czasach, gdy księgowe używały długopisów zamiast komputerów, przychód był oznaczony na czarno, a straty na czerwono. I Black Friday, o piwko, to pierwszy, pierwszy w roku dla wielu firm dzień, kiedy odnotowali zysk, przychód i mogli po raz pierwszy w roku użyć czarnego długopisu na zakończenie dnia i stąd nazwa Black Friday.
Nie ma ręki.
Oczywiście oprócz, oprócz jedzenia mieszamy też międzynarodowe trunki. Jest coś polskiego, jest coś miejscowego. Oczywiście alkoholu jest w sam raz na dwóch, pod warunkiem, że jeden nie pije.
It's on the Facebook somewhere.
No i w końcu udało się usiąść do stołu.
It's only for people who eat.
Dzieciarnia je, tam młodsza, młodsze szkodniki.
Connor, try something.
Try those little rolls, Connor. They're really good. Trust me.
No, Macy's eating.
Then eat bread.
No co?
How about bread and potatoes?
Z okazji Thanksgiving wszystkiego dobrego.
Connor, cool.
Um, I was like, ours is there, otherwise it'll be gone.
So yeah, so I put it in the jar and I didn't have time to like go through it
Jeszcze jedna tradycja
Uh-huh.
cuz it's
Thanksgiving, czyli oglądanie futbolu amerykańskiego. W Thanksgiving gry, rozgrywki są jedynymi z najbardziej oglądanych rozgrywek w ciągu sezonu. Dorównują im jedynie, dorównuje im jedna gra, czyli finał, czyli Super Bowl. No dobra, wasze zdrowie, a my oglądamy tą amerykańską rozrywkę.
This part is pretty. California, but they uh Nevada will be still okay to go to to go to Vegas.
Uuu, cake! I need to make some space. Ah.
Colin was funny cuz I like I'm like, "Where do you want where do you wanna go?"
Ciężkie życie grubasa.
I'm like, "We can go to Vegas, we can go to San Diego and go to Legoland again or go to L
Ale tradycja jest, musi być zachowana. Prawda, Michale?
No, zrobiłem też miejsce.
A." In L A there was the Universal Studio and Disneyland.
Mm.
And he's Yeah.
Dobre. Dobre.
They They're more excited about like
My kończymy ciastem. A przy okazji kończę ten film. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jak zwykle dzięki za oglądanie. Dajcie łapkę w górę albo łapkę w dół. Powiedzcie, jak było. Subskrybujcie kanał. Dzięki, trzymajcie się, pozdrawiam. Cześć.